Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody. A on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, kozły po lewej swej stronie. <clears throat> Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie błogosławieni do Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, przyodzialiście mnie, byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym, daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Nagi, a nie przyodzialiście mnie. Chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim? Kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. <clears throat> Znowu powiem, że dłuższą chwilę. Um, może pamiętacie, w zeszłym tygodniu zaczęliśmy takie mini rekolekcje, bo one dotyczą, czy pytamy się Ewangelii o to, co ma nam do powiedzenia, co ma nam do powiedzenia Pan Bóg w obecnym kryzysie Kościoła, w tych różnych skandalach, które wychodzą, w skandalach pedofilskich, ukrywania pedofilii i tak dalej, czy różnych innych uwikłań. W zeszłym tygodniu mówiliśmy, słyszeliśmy o talentach i mówiliśmy sobie o tym, że każdy z nas, że jakby talent to jest skarb Boga. Talent to jest skarb Boga. Nie ma, Pan Bóg nie ma większego skarbu niż człowiek, niż człowieka. Człowiek jest największym skarbem Pana Boga.
I teraz y, ten skarb można zakopać, ale nie da się go zniszczyć. Można stracić z nim kontakt, ale nie można go zaprzepaścić. Czyli nasza drogocenność, nie da się jej zniszczyć. Można ją zakopać, stracić z nią kontakt, ale nie można jej zaprzepaścić. A dzisiaj będziemy mówić o tym, jak takiemu człowiekowi pomóc, człowiekowi, który przeżywa dramat. Co konkretnie można zrobić? I myślę tutaj o osobie, która przeżyła, doświadczyła molestowania, ale też myślę o osobie, która na przykład jest uwikłana w, jakiś, w jakąś taką niejasną relację, która jest uwikłana w romans z księdzem, z siostrą zakonną. Co można zrobić, kiedy się spotyka taką osobę? Ja nie będę tutaj jakichś poradników psychologicznych, po prostu będę mówić o uczynkach miłosierdzia. To, co, to, co słyszymy w Ewangelii. I podstawowa sprawa. Pierwsza. Zanim jeszcze przejdziemy do konkretów. Dla Jezusa nie jest ważne, czy ktoś zło sam sobie wyrządził, czy też jest tego ofiarą. W tym sensie, że bo bardzo by się chciało pomagać tym, którzy są ofiarami, a nie tym, którzy sobie sami zło wyrządzili. Nie, bo to takie by było fajne, tylko tym ofiarom pomóc. A dla Jezusa, jeżeli ktoś cierpi, to trzeba mu pomóc. No bo ufamy, że jeżeli ktoś jest w więzieniu, to nie za ładne oczy, tak jak było w Ewangelii. Tylko zasadniczo coś musiał przeskrobać. A Jezus mówi, trzeba go odwiedzić. Więc yy, żebyśmy się nie czuli usprawiedliwieni w tym sensie, że jeżeli ktoś sam sobie wyrządził jakieś zło, to można go olać. Trzeba mu pomóc. Po prostu trzeba mu pomóc. I druga rzecz wstępna. Bardzo ciekawa z tej Ewangelii, że ci, którzy pełnili miłosierdzie, oni nie wiedzieli, że robią to dla Jezusa. Nie mieli o tym zielonego pojęcia. Po prostu czynili dobro. Po prostu czynili dobro. Ja myślę, że to jest o tyle dla nas może być ważne, że czasami, że to jest fajne mieć taką motywację, że ja komuś czynię dobro ze względu na Pana Jezusa. Ale jeżeli tej motywacji nie mam w sobie, a czynię dobro, to to jest wielki sukces. To, to o to właśnie też chodzi. Po prostu o to, żeby czynić dobro, żeby być miłosiernym. I teraz Jezus mówi o tych różnych uczynkach miłosierdzia. Ja je podzieliłem sobie na trzy grupy.
Głodnych nakarmić, spragnionych napoić. Zobaczcie, miłosierdzie oznacza dostrzec człowieka w jego potrzebach. Dostrzec człowieka w jego potrzebach. Czasami to są takie potrzeby, które będą oznaczały zaangażowanie finansowe. No bo jeżeli ktoś jest głodny, to trzeba mu coś kupić. No chyba że masz dwie kanapki, nie? No to mu dasz. Ale zaangażowanie środków. Ale nie tylko. Ale nie tylko. Bo to oznacza również na przykład zaangażowanie takich środków, jakim jest czas, uwaga, życzliwość. I często myślę, że się okazuje, że dużo bardziej chodzi właśnie o zaangażowanie tego typu środków. Czas, życzliwość, uważność, towarzyszenie. Bo kiedy myślimy o osobach poszkodowanych w Kościele, to może oznaczać, że to, co trzeba zrobić, przede wszystkim to poświęcić im bardzo dużo czasu i bardzo dużo uwagi. Na przykład, żeby wysłuchać ich bólu, żeby wysłuchać bólu twojego brata, twojej siostry. <clears throat> Pamiętacie, w zeszłym tygodniu cytowałem Benedykta szesnastego. On mówił tak, wielu z was, a mówił do ofiar, wielu z was, kiedy znalazło w sobie dość odwagi, żeby opowiedzieć o tym, co się wydarzyło, to nie zostało przez nikogo wysłuchanych. No właśnie, dać czas, uważność, żeby wysłuchać. Bo my się <clears throat> czasami też tak boimy słuchać ludzi, którzy mają, którzy są tak poszkodowani, jakkolwiek poszkodowani, bo mamy taki na przykład przymus wewnętrzny, że no dobra, ktoś mi mówi o swoim dramacie, to ja muszę szybko dać mu jakąś radę. To ja muszę szybko mu załatwić ten problem. Muszę dać mu rozwiązanie. Jeżeli się da, to super. Jeżeli się da, to super. Ale przede wszystkim poświęcić czas. Przede wszystkim poświęcić uwagę. Dostrzec człowieka w jego cierpieniu, żeby on się poczuł wysłuchany. A jak działać? Jeżeli można, to jak działać? Wiecie, oczywiście poza tymi wszystkimi urzędami świeckimi w stylu policja, prokuratura i tak dalej, które też trzeba zawsze uruchamiać, to istnieją, dobrze, żebyście o tym wiedzieli. Myślę, że dobre już istnieją w Kościele procedury, które mają z jednej strony zająć się danym gościem, danym przestępcą, żeby, żeby go odłączyć od, od jakiegoś duszpasterstwa, ale z drugiej też strony chronić ewentualne przyszłe osoby poszkodowane. To jest na przykład taka prosta rzecz, że jeżeli jest temat, jeżeli jest to temat pedofilia, więc zbrodni seksualnych wobec nieletnich, każda diecezja, każdy zakon ma ustanowionego delegata do tych spraw, delegat do spraw ochrony dzieci.
To jest prosta rzecz, skontaktować się z tym gościem. Skontaktować się z nim i opowiedzieć o sytuacji, której się wie. Bo może jest tak, że ty nie wiesz za dużo, masz jakieś tam plotki, chodzą po mieście, a może jest tak, że ten gość już usłyszał od kogoś parę rzeczy właśnie o tym jednym człowieku i to, że ty mu jeszcze to powiesz, to utwierdzi, że, że jednak może faktycznie to jest, jest coś na rzeczy. Potwierdzi tylko inne historie, które już gdzieś tam krążą. Jak znaleźć namiar na taką osobę? Na każdej stronie W W W diecezji czy zakonu jest taki kontakt. U nas na stronie parafialnej też, też to można znaleźć. Też jest w, w głównym menu. Inaczej sprawa się ma, kiedy mamy jakąś taką sytuację, niekoniecznie właśnie zbrodni wobec nieletnich, tylko na przykład ksiądz jest w związku romantycznym z jakąś kobietą, albo czy spotykasz na przykład osobę, która jest zakochana w księdzu, która jest z nim w związku, albo spotykasz księdza, który mówi ci o tym, że jest <clears throat> w takim właśnie związku. To jak tutaj pomóc? Co tu zrobić? Jeżeli masz taką wiedzę, to zawsze możesz życzliwie donieść, ale poinformować albo jego bezpośredniego przełożonego, a ja bym radził bezpośredniego i wyższego. Czyli jeżeli jest to parafia, to bezpośrednim przełożonym jest proboszcz, a wyższym przełożonym na przykład biskup albo prowincjał. Żeby to poszło w dwie strony. I teraz jakby donieść o czym? No o tym, że jest niemoralne prowadzenie się danej osoby. Że taki gość niemoralnie się prowadzi i gorszy wiernych. I gorszy wiernych. To, że jak to idzie w dwie strony, nie tylko do proboszcza, ale też do wyższego przełożonego, no to jakby jest większa szansa, że tam zostanie coś realnie zadziałane, nie? Że zostanie podjęte jakieś, jak, że problem zostanie jakoś załatwiony, czy że, że odbędzie się jakieś postępowanie wobec tego człowieka. To jest pierwsza rzecz. Mówiliśmy głodnych nakarmić, spragnionych napoić. Druga rzecz, o której mówi Pan Jezus, nagich przyodziać. Nagich przyodziać. To jest bardzo trudny temat. To jest bardzo trudny temat. Bo słuchajcie, bo ludzie uwikłani w takie struktury zależności, emocjonalnego uwiązania, uwiązania emocjonalnego, czy też romantycznego, bardzo często z tego powodu odczuwają wielki wstyd. Odczuwają wielki wstyd.
No bo to się jakoś niby kłóci, nie? Tutaj wiara, a tutaj coś zupełnie poza. Jest jakieś, jakieś napięcie, coś jest nie tak. I czują z tego powodu wstyd. Czasami jest tak, że spotykasz taką osobę, która jeszcze tego nie widzi. Jeszcze tego nie widzi, że coś jest nie tak. I teraz jak rozmawiać z osobą, która jest uwikłana w taki związek? Obojętnie, czy to jest ksiądz, czy jego partnerka na przykład. Nie wiem, czy jest jakieś proste rozwiązanie, ale myślę, że z mojego doświadczenia widzę, że dobrze jest nazywać rzeczy po imieniu. Nazywać rzeczy po imieniu. To znaczy, dokonujesz pewnej zdrady. Dokonujesz pewnej zdrady. Zdradzasz przede wszystkim swoją godność. Swoją godność. Zdradzasz swoją godność. Bo jesteś wart, jesteś warta więcej niż to. Jest jakaś twoja godność, której nie jesteś wierny, nie jesteś wierna. Bo stać cię na więcej niż to, jesteś wart, warta więcej niż to. To jest jedna rzecz, nazywać rzeczy po imieniu, a z drugiej myślę, coś chyba nawet trudniejszego, to jest dać taką ogromną dozę cierpliwości. Ogromną dozę cierpliwości. Bo to jest niesamowicie trudne z kimś zerwać. Niesamowicie trudne z kimś zerwać. Bo z jednej strony chciałby człowiek, jeżeli ma już widzi jakiś problem z tym, no to chciałby z siebie wyrzucić tę miłość, nie zakochał się, ale teraz jak to z siebie wydłubać? No nie da się. Nie da się. Więc z jednej strony trzeba w jakiś sposób się sprzeciwić swojemu zakochaniu, swojemu uwiązaniu, z drugiej strony zmienić swoje nawyki. Bo na przykład ktoś miał nawyk chodzenia do tego i tego kościoła na tę i na tą godzinę. Nie przez przypadek. Ktoś miał taki nawyk, że na przykład swojemu kochankowi czy swojej kochance rano, jak tylko się zbudził, wysyła na Messengerze po prostu piękne życzenia. Dobrego dnia, buziaczki. To jest nawyk, który trzeba będzie zmienić. To jest nawyk, który trzeba będzie zmienić. Co też oznacza, że trzeba będzie się spotkać i powiedzieć o tym, że ja chcę to zmienić. I uwaga, niektórzy myślą, czy wpadają w takie myślenie, że no dobrze, no to żeby to już nie był romans, ale po prostu bądźmy przyjaciółmi. Czyli innymi słowy, żeby się nic nie zmieniło. Żeby się nic nie zmieniło, tylko było mniej grzeszne.
Marzenie ściętej głowy. Marzenie ściętej głowy. Yy, więc kiedy rozmawiasz z taką osobą, kiedy jej towarzyszysz, to właśnie z jednej strony trzeba ją bardzo wspierać w dobrych decyzjach, a z drugiej strony y, przyjmować w jej porażkach. Przyjmować ją w jej porażkach. Bo dla człowieka zadłużonego to jest bardzo trudne przyznać się przed kimś, że coś go niewoli. To jest bardzo trudne. Więc dać mu poczucie oparcia w jego wstydzie jest niesamowicie ważne. I trzecia rzecz, ostatnia. Przyjąć przybysza, odwiedzić chorego i odwiedzić człowieka w więzieniu. Wiecie, ja w tym odczytuję takie niesamowite zaproszenie Pana Jezusa do tego, do kontaktu na głębszym poziomie. Kontakt na głębszym poziomie. To znaczy tak, żeby z jednej strony człowieka z jego historią nie traktować jako jakiegoś problemu do załatwienia, a z drugiej strony nie zatrzymywać się jedynie na takim poczuciu zaszokowania i zgorszenia. No bo to jest tak, są dwie pokusy. Ktoś był molestowany, mówi ci o tym, a ty w reakcji na to, no jak to możliwe? Ten kościół to jest jakieś dno, wszędzie pedofile i nikt nic nie pamięta. No jakby i zaczynasz zrzędzić. Ja rozumiem zaszokowanie, rozumiem złe emocje, ale w tym momencie tracisz tego człowieka z jego historią cierpienia. Po prostu go tracisz. Nawet jeżeli on narzeka. Ale on tego, czego potrzebuje naprawdę, to kogoś, kto go okryje, kto go nakarmi. A ty zaczynasz gadać o Kościele. Nie o to chodzi. On nie tego potrzebuje. Ktoś ci mówi, że jest zakochany w księdzu, ze wzajemnością, a ty, no dobra, tylko żeby nie było dzieci. Nie? Albo ty podły grzeszniku, nie chcę cię znać. Człowiek powierza ci swoją historię. Może jest świadomy tego zła, które w nim siedzi, a może nie jest. Ale na pewno pragnie, żebyś mu towarzyszył. Na pewno pragnie, żebyś mu towarzyszyła. Że nie żebyś mu, nie chcę, żeby dawać mu jakieś złote rady, takie z internetu, z Facebooka, jakieś motywacyjne. On chce, żebyś mu towarzyszył, żebyś mu towarzyszyła. I to jest dla niego ważne. Na zakończenie zupełne. Słuchajcie, czyńmy miłosierdzie. Czyńmy miłosierdzie. Bo skoro tak się stało, że wasze losy jakoś się spotkały, twoje i tej osoby poszkodowanej, że te dwa losy jakoś się spotkały, To jak bardzo głęboko wierzę, że one się nie spotkały przez przypadek. Tylko że jakoś Pan Bóg sprawił, że się spotkaliście. I ja wiem, że jest pokusa uciekania od tego kontaktu w trywializm, w cynizm, w oburzenie. Ale jakoś tak się stało, że Pan Bóg was złączył, bo ja głęboko wierzę, że On ci ufa. Że On ci po prostu ufa, że będziesz w stanie czynić miłosierdzie.